Witam Was wszystkich z Państwa serdecznie na takiej konferencji zorganizowanej z kuli tego, że wczorajsza informacja jest informacją wartą przekazania. Z tą informacją potwierdzoną przez pana przewodniczącego Ireneusza Rasia i Ministerstwo Ochrony Środowiska chcemy się z Państwem podzielić.
Panie Przewodniczący, bardzo mi miło spotkać się z Państwem dzisiaj w tak gorącym okresie, ale jednak w ten czas, kiedy podsumowujemy rozmaite nasze starania o ważne sprawy dla lokalnych społeczności. Jestem to też winien osobiście szefowi Platformy w powiecie olkuskim, Andrzejowi Ryszce, dzisiaj posłowi na Sejm Rzeczypospolitej, który przez cztery lata pracował, aby ten dzisiejszy komunikat był w realu, a nie w marzeniach. I tak się też stało. W zeszłym tygodniu minister środowiska poinformował mnie, że wśród dwóch dodatkowych projektów dofinansowanych na tak zwaną gospodarkę wodno-ściekową, ten wielki będzie udziałem aglomeracji olkuskiej. Wodociągi olkuskie będą realizowały chyba jeden z największych w historii, chyba największy w historii projekt ze środków unijnych. Blisko sto dwadzieścia siedem milionów złotych. Dokładną kwotę w komunikacie Państwo otrzymacie co do grosza, co jest wyliczone. Minister środowiska powiedział, mimo że wczoraj Jaspers był, który jeszcze doradza, że nie ma wątpliwości. Widziałem e, też oceny tego projektu. One były bardzo dobrze spunktowane, więc e, można powiedzieć, że już się tym pan prezes wodociągów musi zajmować od teraz. Wiemy, że to potrwa trochę miesięcy, zanim ta realizacja zostanie wykonana. To jest dzieło tych czterech lat Andrzeja, który nie startuje w tych wyborach do, do parlamentu, ale wiem, jak wiele czasu na, róż-, na rozmaitych rozmowach spędziliśmy, żeby ten projekt dopiąć. Nikt nie był w stanie zaprojektować tego, żeby to było w czasie kampanii wyborczej. Proszę być spokojnym, bo to nie są małe kwoty. Natomiast tak czas chyba nagrodził pracę Andrzeja i pracę Platformy Obywatelskiej w Małopolsce, że dzisiaj możemy zakomunikować Państwu tę informację. Według mnie ważną i jako szef Platformy w Małopolskiej, w Małopolsce mogę powiedzieć tak, i nie ostatnią dobrą nowinę dla powiatu olkuskiego, dla miasta Olkusz tej jesieni. Także dziennikarze niech się przygotują również na dobry komunikat w przyszłym tygodniu. Tyle możemy powiedzieć. Andrzej, dziękuję. Mam nadzieję, że Platforma dotrzymała słowa. A jak inni nie wierzyli, to dzisiaj powinni mówić, że błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
Te pieniądze dla Olkusza, duże, historyczne, pokazują, jak ważne jest to, abyśmy pozyskali nowe środki unijne na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. I to, co mówimy, no muszą kompetentni ludzie, zgrany zespół, wiarygodni w Europie, doświadczeni, skuteczni to negocjować. Jak damy władzę amatorom, no to nie dostaniemy tych pieniędzy. I kolejny projekt wielki dla Olkusza nie ziści się, który, który wy tutaj zaplanujecie, a my będziemy wspierać tam w Warszawie. Dziękuję bardzo, dziękuję panu burmistrzowi za zorganizowanie tego spotkania, samorządowcom, bo wiemy, że to wójtowie Bukowna, Bolesławia i Klucz również z Olkuszem będą realizować dla swoich mieszkańców. Myślę, że i tam była samorządowa drużyna, a tutaj nasza drużyna w Małopolskiej Platformie. Tak jak mówiliśmy rok temu, tak mówimy teraz, tak, jesteśmy skuteczni. I skuteczny był Andrzej Ryszka, dziękuję mu. I pamiętajcie, my się absolutnie w Platformie nie żegnamy z Andrzejem. Andrzej rządzi Platformą w powiecie olkuskim.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, drogi Irku, dziękuję za tych ciepłych parę słów. Mnie się wydaje jedno, że tak jak Platforma jest drużyną i siła jest w tej drużynie, tak też możemy liczyć na to, że w tych wyborach powinniśmy uzyskać wynik nie gorszy niż cztery lata temu, czego sobie i wszystkim, którzy startują, życzę. A tak na marginesie, no może nie na marginesie, ale mówiąc o tym, my z zarządu powiatowego Platformy doszliśmy do takiego logicznego wniosku, że przychodzi czas na wprowadzenie nowych, młodych, prężnych ludzi. Inne ugrupowania polityczne tylko mówią, że coś takiego w umiejętny sposób przekazują władzę, czy starają się to robić. My w sposób jednoznaczny naznaczamy, przekazujemy, mówimy, czego dowodem i przykładem tego wszystkiego jest młody kandydat na przyszłego parlamentarzystę Paweł Piasny, którego my wspieramy w tej kampanii. I oby z jak najlepszym wynikiem, czego sobie i tobie, Pawle, życzę.
Myślę, że jest to dla nas bardzo dobry dzień, ponieważ trochę zaskoczyła nas ta szybka informacja. Spodziewaliśmy się jej w ciągu najbliższych kilku tygodni, szczególnie że dopiero co w dniu wczorajszym wyjechała od nas komisja, zespół ekspertów z Jaspersa, który analizował projekt tak, żeby wyjaśnić pewne kwestie dla ewentualnych audytów z Brukseli.
Jesteśmy pod względem proceduralnym przygotowani do realizacji tej inwestycji. Ta sytuacja z dnia dzisiejszego, jeżeli się potwierdzi przez spisanie umowy na finansowanie projektu, to spowoduje, że przyspieszą się nasze działania związane z uzupełnieniem środków, środków na realizację tej inwestycji, które będziemy albo, albo procedować od banków komercyjnych, albo będziemy starali się wyemitować obligacje. Po tym, po tym działaniu, jeżeli będziemy mieli przekonanie, że jesteśmy dobrze finansowo przygotowani, rozpoczynamy procedury od, od, od wyboru pomocy technicznej tego projektu, inżyniera kontraktu i naj, wykonawcy naszego największego chyba zadania, tak najtrudniejszego technologicznego modernizacji oczyszczania ścieków. Jeżeli chodzi o krajobraz naszych inwestycji kanalizacyjnych i wodnych na obszarze czterech gmin, to już zrealizowaliśmy kanalizację, kanalizację sanitarną, deszczową, dwie pierwsze pompownie w Bukownie i w Olkuszu. Pozostałe kontrakty realizują się. Kontrakt W trzy realizuje się w tej chwili na ulicy Kruszcowej i Powstańców Śląskich. Jeżeli chodzi o pozostałe zadania inwestycyjne, muszą się zakończyć do dwa tysiące trzynastego roku.
W Olkuszu będą realizowane trzy kontrakty. Pierwszy kontrakt to jest osiedle Glinianki plus, osiedle, plus Podgrabie i Parcze, Wapienna, dalsza część ulicy Cegielnianej. Następny kontrakt, drugi, to jest ulica Pakuska, Miła i Buchowieckiego. Trzeci kontrakt to jest ulica Czarnogórska, Kamyk i osiedle Piaski. W sumie ma być wybudowany w Olkuszu dwadzieścia cztery kilometry kanalizacji tłocznej i grawitacyjnej. W Bukownie ma być, dwa kontrakty zostały już zrealizowane, W jeden i W dwa, i ma być jeszcze zrealizowany jeden kontrakt. Jest to bardzo duży kontrakt, wyceniony na pięćdziesiąt milionów. Bukowno, pozostała Bukowno Centrum, Sławkowska, Międzygórze, to już jest Bolesław, Podlipie, Krążek w Bukownie oraz jeden kontrakt w gminie Klucze. Jest to ulica Olkuska, Bogucińska i całe zawarte jakby osiedle między ulicą Olkuską a ulicą Rabsztyńską.